W tym filmiku postanowiliśmy zająć się pożyczką bez zaświadczeń, która zdobywa coraz większą popularność wśród pożyczkobiorców. Trzeba wiedzieć, że jest to produkt finansowy skierowany w głównej mierze do osób bezrobotnych, które potrzebują w szybki i prosty sposób uzyskać dodatkowe pieniądze. Obejrzyj wideo i dowiedz się, dlaczego większość pożyczkodawców wymaga zaświadczenia o zarobkach, dla kogo przeznaczona jest pożyczka bez zaświadczeń oraz jak w przypadku wnioskowania o taki rodzaj pożyczki weryfikowana jest nasza tożsamość. Zaświadczenie o dochodach to ważny dokument, który zawiera informacje dotyczące naszego źródła dochodu, stażu pracy, częstotliwości wypłat wynagrodzenia i wysokości otrzymywanej pensji. Dzięki tym danym firma pożyczkowa może się upewnić, że wnioskujący będzie regularnie spłacał zaciągniętą pożyczkę. Warto podkreślić, że brak zaświadczenia o zarobkach wcale nie przekreśla naszych szans na uzyskanie pożyczki, ponieważ niektóre firmy nie wymagają dostarczenia takiego dokumentu. Pożyczka bez zaświadczeń to produkt finansowy skierowany do wszystkich pożyczkobiorców, którzy znajdują się w trudnej sytuacji finansowej z powodu braku pracy i utrzymują się ze świadczeń socjalnych, pracują na czarno i nie posiadają żadnej umowy sformułowanej w formie pisemnej oraz nie zgłosiły tego faktu do ZUS, wykonują pracę na podstawie umowy cywilnoprawnej, takie jak umowa o dzieło, umowa z przekazaniem praw autorskich czy umowa zlecenie, utrzymują się z innych źródeł finansowych, przykładowo dla starszych będą to emerytury. Jeśli znajdziemy interesującą ofertę pożyczki bez zaświadczeń, wtedy nie będziemy musieli przedstawiać firmie pożyczkowej dokumentu z danymi o zarobkach. Wystarczy, że we wniosku pożyczkowym poinformujemy, z czego utrzymujemy się na co dzień. Mogą to być na przykład zyski z wynajmu mieszkania, zasiłek, alimenty, świadczenie pięćset plus, renta czy emerytura. Trzeba wiedzieć, że podczas procesu wnioskowania o pożyczkę bez zaświadczeń, podobnie jak w przypadku chwilówki czy ratalki, firma pożyczkowa będzie chciała zweryfikować naszą tożsamość poprzez przelew weryfikacyjny w wysokości jednego grosza lub złotówki na rachunek bankowy firmy, w której staramy się o uzyskanie pożyczki. Aplikację do weryfikacji, na przykład Instantor, która za pomocą innowacyjnych technologii dokładnie przeanalizuje wpisane informacje we wniosku pożyczkowym. Rozmowę telefoniczną z konsultantem, który sprawdzi, czy wnioskujący nie jest oszustem posługującym się cudzymi danymi. Więcej informacji na temat pożyczek bez zaświadczeń znajdziesz w naszym artykule na stronie pożyczka portal kropka p l.